Twoja krew ma serce, twoja limfa ma tylko ciebie. Pamiętaj, jeżeli twój dzień wygląda w większości czasu na siedzeniu w pracy czy w biurze cały dzień, cały wieczór, cała twoja limfa stoi. I co wtedy jest? Wtedy jest osłabienie, zmęczenie, nawet jeżeli spałaś 8 godzin, nie czujesz energii, nie czujesz siły. Dzisiaj przychodzimy do Was z cudownymi ćwiczeniami, które zmienią bardzo dużo w Waszym życiu.
To w takim razie nasz poranny zestaw ćwiczeń limfatycznych pod tytułem Obudź limfę. Czas na wykonanie macie około 15 minut. Przygotujcie miejsce, taką spokojną przestrzeń, najlepiej przy otwartym oknie, wygodne ubranie, szklanka wody po ćwiczeniach i rozpoczynamy. Oddech i rozbudzenie. Zajmie Wam to 2 minuty. Stań stabilnie, stopy na szerokość bioder, połóż dłonie na brzuchu. Zrób 5 głębokich oddechów przeponą. Wdech nosem, brzuch się unosi. Wydech ustami, brzuch opada. I tu możemy zaafirmować. Każdy wdech przynosi mi lekkość, każdy wydech oczyszcza moje ciało. Każdy wdech przynosi mi lekkość, każdy wydech oczyszcza moje ciało. A teraz potrząśniemy naszym ciałem przez 2 minuty, czyli stań luźno, potrząsaj całym ciałem, od nóg po ramiona, z luźnymi rękoma, lekkimi kolanami, oddychaj swobodnie, czując, jak ciało budzi się do życia. Potrząsaj tak 2 minuty, pozbądź się tego, co tam zastało się przez noc albo po całym dniu, kiedy ćwiczysz wieczorem. Krążenia i mobilizacja to już zajmie nam 4 minuty. Wykonaj po 10 powolnych krążeń głową. Nie odchylaj do tyłu. Ramionami później 10 razy. Do przodu i 10 do tyłu. A teraz biodra. Biodrami razem 10 w prawo i 10 w lewo. Potem biodrami pojedynczo, czyli najpierw prawa noga biodrami. Może być na przykład 10 do tyłu, 10 do przodu, a może być tylko tak, jak Marek to robi, czyli po prostu ruszamy je.
Później kolana, czyli machamy tylko kolanami 10 razy i drugim kolankiem 10 razy. Może być w prawo, może być w lewo. To już od Was, ile macie czasu. I zostają nam kostki. W kostkach też są często zastoje, więc 10 razy w prawo, prawą, 10 razy w lewo, prawą i później lewa noga. W prawo i w lewo. Jeśli czujesz napięcie gdziekolwiek przy ruchu, to zmniejsz ten zakres ruchu, ale się nie zatrzymuj. A teraz zapompujemy nasze nogi, czyli w nogach mamy właśnie łydkę. Łydka pompuje krew. Stań przy krześle lub ścianie. Na wdechu unieś się na palcach, a na wydechu opuść pięty na ziemię. Powtórz to 20-30 razy. Działa jak pompa dla limfy w nogach. Można dodać marsz w miejscu lub unoszenie kolan. Można też pomaszerować w ten sposób, czyli mamy i podnoszenie kolan, i maszerujemy. To powtarzamy 20-30 razy, bo to jest chyba najważniejsze, jakie z tych ćwiczeń tutaj jest. A teraz otwieramy klatkę piersiową. Stań prosto, z wdechem otwórz ramiona szeroko, w tył. Z wydechem spleć dłonie przed sobą i zaokrąglij plecy. Powtórz to 10 razy. Ćwiczenie to wspiera odpływ limfy z klatki piersiowej i szyi, czyli nie będziemy mieli zastojów tam, gdzie ta limfa nam świetnie teraz się przepompuje. Także to jest ostatnie. Otwieramy klatkę piersiową przez 2 minuty. Następnie, to już ostatnie, to relaks i uziemienie. Usiądź lub stań spokojnie, dłonie na sercu, oczy zamknięte, głęboki oddech. I tutaj poafirmujemy. Moje ciało jest lekkie,
Moje ciało jest lekkie,
czyste i pełne życia.
czyste i pełne życia.
Energia płynie swobodnie.
Energia płynie swobodnie.
I robimy to przez 2 minuty, czyli jeszcze raz. Moje ciało jest lekkie,
Moje ciało jest lekkie,
czyste i pełne życia.
czyste i pełne życia.
Energia płynie swobodnie.
Energia płynie swobodnie.
I na zakończenie wypij szklankę ciepłej wody z cytryną. Miej ją przygotowaną, będziesz miał od razu pod ręką. Tak rozpoczęty dzień.
Moi drodzy, i tak wykonane zadania, tak wykonane ćwiczenia, tylko 15 minut dziennie pobudzą Was, obudzą, dodadzą energii, a limfa podziękuje Wam za to bardzo, bardzo szybko. Chcesz sprawdzić? Przekonaj się na własnym ciele. Bardzo Wam dziękujemy i pozdrawiamy serdecznie.